Nadszedł czas świąt Bożego Narodzenia. W końcu znalazłeś ładną choinkę, przyniosłeś ją do domu i jesteś gotowy, żeby ją ubrać. Ale najpierw powinieneś odetkać toaletę, bo coś tu naprawdę brzydko pachnie. O, moment. Czy może za to odpowiadać twoja nowa choinka? Niestety tak, i to z kilku powodów. Przede wszystkim, kiedy przynosisz drzewo do domu, jest ono ścięte, ale wciąż żywe. Oznacza to, że będzie próbowało uszczelnić cięcie w pniu żywicą, jakby goiło rany. Jeśli więc po prostu włożysz je do wody, nie zostanie ona wchłonięta. Skończy się na stojącej wodzie w donicy i nie minie wiele czasu, aż zacznie śmierdzieć. A więc zaraz po przyniesieniu choinki weź ostry nóż i odśwież nacięcie, aby drzewko mogło zacząć pić wodę. A może przyniosłeś je za wcześnie? Choinka w twoim domu wkracza w ostatni etap swojego życia, kiedy zwiędnie, przestaje wchłaniać wodę. Aby zachować świeżość przez dłuższy czas, lepiej byłoby przechowywać ją w jakimś chłodnym miejscu, takim jak garaż. Możesz nawet postawić ją w ogrodzie na jakiś czas i dopiero potem przenieść do środka. Dzięki temu drzewko zyska dwa dodatkowe tygodnie, zanim zacznie wysychać. Ale nawet jeśli zadbałeś o te wszystkie detale, istnieje ryzyko, że po prostu wybrałeś choinkę, która od początku nie była świeża. Nie wszystkie drzewka dostępne na rynku zostały niedawno ścięte. Czasami sprzedawcy trzymają je w magazynie przez kilka tygodni i dopiero potem wypuszczają dla klientów. Oto wskazówka, jak zauważyć różnicę. Wybierając choinkę, przeciągnij dłonią po gałęzi. Jeśli zauważysz, że igły spadają, poszukaj lepszego drzewka. Jeśli jednak kupiłeś choinkę, która nie jest najświeższa, nadal możesz ją ożywić. Wlej trochę świeżej wody do stojaka i dorzuć aspirynę. Albo wymieszaj cukier, aspirynę i odrobinę soku z cytryny, aby twoja choinka ładnie wyglądała i pachniała przez kilka dodatkowych dni. Czasami drzewka świąteczne brzydko pachną nie z powodów naturalnych. Jest to robione celowo. Na terenie Uniwersytetu Nebraski w mieście Lincoln był problem z ludźmi, którzy kradli choinki. Aby ich powstrzymać, zdecydowano się dodać płyn zwany lisim moczem. Można go dostać w sklepie z artykułami do odłowu zwierząt. Rozpylano ten płyn na drzewkach i zamieszczano znaki, które informowały, że woń jest naprawdę nieprzyjemna, zwłaszcza jeśli drzewko stoi w domu. A żeby smród był jeszcze silniejszy, dorzucali szczyptę zapachu skunksa. Ta okropna kombinacja skutecznie odstraszyła złodziei. Z kolei na kampusie Uniwersytetu Minnesoty złodziejaszki albo zabierali całe mniejsze drzewka choinkowe, albo odcinali wierzchołki tych dużych, wiecznie zielonych. I tu też pomogły naturalne zapachy. Pracownicy odpowiedzialni za opiekę nad terenem uczelni zaczęli spryskiwać drzewa silnym, fatalnie pachnącym płynem, którego skunksy używają jako mechanizmu obronnego. Zadziałało. Od dwa tysiące dwunastego roku z kampusu nie zniknęło żadne drzewo.
W Port Republic w stanie New Jersey ludzie również musieli używać śmierdzącej mieszanki, aby chronić swoje choinki przed kradzieżą. W tym przypadku po wniesieniu drzewka do ciepłego domu można było wyczuć coś podobnego do zapachu zgniłych jaj. Pewien właściciel domu hrabstwa Lancaster w Nebrasce nie miał ochoty aplikować zapachu, więc po prostu postawił kilka znaków ostrzegawczych, że jego drzewko zostało spryskane czymś ohydnym. Działało przez kilka lat, aż przestał umieszczać tabliczki, ponieważ drzewo urosło na tyle wysoko, iż uznał, że nic się nie stanie. Ale to był rok, w którym złodzieje je podwędzili. Władze stanu Minnesota również miały problem z ludźmi kradnącymi choinki. Pracownicy Departamentu Zasobów Naturalnych przez dwie noce obserwowali posiadłość w zalesionym obszarze, ponieważ chcieli złapać młodą parę, która kradła świerki z ziemi należącej do stanu. Parę określano jako współczesną wersję Bonnie i Clyde'a. Nielegalnie wycięli prawie dwa tysiące drzew. Chcieli oczywiście je sprzedać, ale ostatecznie zostali aresztowani. Boże Narodzenie to nie tylko pachnące lub niepachnące choinki. W różnych krajach święta te obchodzi się w unikalny sposób. Na przykład w Austrii istnieje postać o imieniu Krampus, która straszy niegrzeczne dzieci. Z kolei w Katalonii szopki nawiedza pewna dziwna postać o nazwie Caganer, która się załatwia. Mają też wyjątkową tradycję zwaną Tio de Nadal. Jest to kłoda z czerwoną czapką i narysowaną twarzą. Traktują ją jako nieodłączny element Bożego Narodzenia. Karmią kłodę kawałkami jedzenia, a następnie uderzają ją kijem, śpiewając specjalną piosenkę. Następnie kłoda ma wydalić prezenty, którymi często są nugatowe cukierki. W Szwecji Boże Narodzenie nie może się odbyć bez Kaczora Donalda. Około czterdzieści procent Szwedów gromadzi się przed telewizorami w Wigilię, aby oglądać kompilację dawnych filmów Disneya z Kaczorem w roli głównej. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku główny szwedzki kanał telewizyjny pokazuje specjalny program zatytułowany Kaczor Donald i przyjaciele życzą wesołych świąt. W tamtych czasach w Szwecji istniały dwa kanały, a to był jedyny moment, kiedy ludzie mogli oglądać amerykańskie kreskówki. Zwyczaj ten zyskał taką popularność, że w godzinach emisji odnotowuje się spadek korzystania z telefonów. W tym czasie jest nawet mniej połączeń alarmowych. To ceniona przez Szwedów tradycja, więc nagranie programu i odtworzenie go później nie wchodzi w grę. Ludzie są tak zaangażowani, że oglądają go w zupełnej ciszy, no chyba że akurat jest zabawna scena albo kogoś najdzie ochota zacytowania ulubionego fragmentu. Teraz opowiem wam historię, która rozgrzeje wasze serca. Tolkien, autor Władcy Pierścieni, co roku pisał listy do swoich dzieci, w których przedstawiał się jako święty Mikołaj. Listy najpierw przychodziły w formie prostych kartek świątecznych, ale opowieści stawały się coraz bardziej złożone. Po pewnym czasie Tolkien zaczął nawet mówić o goblinach, niedźwiedziu polarnym, człowieku na księżycu, śnieżnych elfach i wielu innych magicznych rzeczach. Rozwinął nawet specjalny język Arctic.
Islandczycy także mają piękną tradycję o nazwie Jólabókaflóð, która w tłumaczeniu oznacza świąteczna powódź książek. Wszystko zaczęło się w latach czterdziestych, kiedy w kraju panowała bieda, ale nie brakowało papieru, więc wiele osób kupowało na prezent książki. Ten uroczy zwyczaj przetrwał po dziś dzień i o tej porze roku wydawnictwa oferują szeroką gamę nowych pozycji. Mniej więcej w połowie listopada każde gospodarstwo domowe otrzymuje katalog książek, który ma pomóc wybrać prezent dla rodziny i przyjaciół. Głównym dniem wręczania podarków jest Wigilia. Ludzie wymieniają się prezentami, a później piją gorącą czekoladę i czytają swoje nowe książki. Nie we wszystkich krajach obowiązuje zwyczaj wspólnego otwierania prezentów tego samego dnia. Niektórzy ludzie są zszokowani, słysząc, że w wielu zakątkach świata rodziny rozpakowują prezenty dwudziestego czwartego grudnia. Hollywoodzkie filmy często pokazują rodziny, które wystawiają ciasteczka i mleko dla świętego Mikołaja, który przychodzi z wizytą w Wigilię, a następnego dnia budzą się i zaczynają zrywać papier z prezentów. Czasami w tych filmach można zobaczyć, jak ludzie w Wigilię dają sobie tylko po jednym prezencie. Zazwyczaj jest to świąteczna piżama, w której śpi się dwudziestego czwartego grudnia. W ten sposób można przygotować się na wszystkie radości i emocje związane z otwieraniem prezentów następnego dnia. W Japonii także kultywuje się unikalną tradycję. Zamiast przygotowywać domowe potrawy na Boże Narodzenie, ludzie jedzą smażonego kurczaka z K F C. Jest to tak popularne, że zamówienia składa się z tygodniowym wyprzedzeniem, aby jedzenie na pewno dotarło. Hasło Kentucky na Boże Narodzenie powstało jako część kampanii marketingowej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, a teraz, kilka dekad później, około trzy i pół miliona Japończyków cieszy się smażonym kurczakiem na święta. A w Norwegii płaci się tylko połowę podatku w listopadzie, więc każdy ma więcej pieniędzy na Boże Narodzenie. Miesiąc przed świętami ludzie starają się wycisnąć maksimum ze swojego czasu pracy, aby wypłata była jak najbardziej sowita, a Boże Narodzenie udane.